Okej, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Christian. Okej, już na samym starcie tutaj widzę, że się dosyć dużo dzieje. Oh shit. Zesrałem się na początku. Ale dobra. Może jednak to nie będzie aż takie złe. Dobra, tak czy siak. Chodźmy dalej. Może nie zginiemy tak szybko. Dobra. Nie podoba mi się, że jest tutaj czerwone światło. Takie światło zazwyczaj zwiastuje kłopoty. Strzykawka. No to już po moich kłopotach, naprawdę. No kurwa! To ma być wziąć lód przynajmniej! Wiem, że nie lubisz! Co?
Fire seems to work.
Tak, ogień działa na luzie. To jest też powiązane z historią Laury. A właściwie tego potwora, no co teraz go spopieliliśmy. Ale ona jeszcze będzie, spokojnie. I to w najmniej odpowiednich momentach. Co jest, kurwa? Co jest? A, to teraz, żeby to kurwa trafić, to się, się pobawię. A, teraz to ja się pobawię. Aj, niechcący. A po co się tak bawić z tą broną? Dobra. Jedno tam, jeden nabój do strzelby mnie nie zbawi. Znaczy pewnie by mnie zbawił, ale już trudno. No, to fajnie. Chyba kojarzę skądś to miejsce i to mi się właśnie nie podoba. I mamy to, moi drodzy, mamy, mamy. Walkę z Laurą. No śmiało, chodź, no. Wiem, że chcesz.
To jest bardzo nieprzyjemne, że ona się teleportuje. No! Zablokowałaś mi, skur... O cholera, o cholera. Pierwsze mamy z głowy. Wow. Wow, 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 wow. To chyba nie jest dobry pomysł, żebym teraz to podpalał. Bo ona zaraz mnie dojedzie. Czy mogę z nią stanąć? Dobra, udało się. Co? Ona umie wchodzić? Kurwa, no nie. Dobra, to jest naprawdę e, ciekawa walka, muszę przyznać. Nie! Dobra, prawie mnie miała. Laura, nie, nie! Laura, nie biegaj tak za mną, błagam cię. Dobra, trzeci raz. Może to coś da? O cholera. Nie, ona będzie teraz wchodzić. Dawaj, dawaj, no! Pierwszy. Jakby on, ja jestem od niej na strzała aktualnie, więc to jest największy problem. Dobrze, dobrze. Dobra, jeszcze raz się udało. Pytanie, ile jeszcze nam zostanie takich razów? No przesuń się!
Dobra, może musimy spróbować jeszcze raz tutaj po prostu. A, to jest uszkodzone. Czyli muszę coś wykminić teraz. Kurde. Szkoda, że nie mam jakichś podpalających bełtów czy czego. Nie mogę podpalić ziomka. To też jest zepsute. Pa. Muszę znaleźć jakiś inny sposób. Obym tego teraz nie spartolił. A, no chyba, że się teraz tutaj tepa. Ostatni raz! Jest! Płomienna miłość. Odblokowano osiągnięcie rany. Wow. Pierwsza walka z Laurą w zasadzie taka większa i od razu wygrana. Nice. osiem tysięcy punktów. Wow. Wiecie, co mnie teraz naprawdę będzie śmieszyć? Jeśli się okaże, że ona tak naprawdę nie miała Laura. <laughs> Serio, nie pamiętam dokładnie, jak ona miała, ale chyba Laura, właśnie z tego powodu tak mówię ciągle. To mogę kopnąć po prostu, tak? A jeszcze tu miałem do tego, do przewrócenia. A, dobra, Boże, nie ogarnąłem. Ale czy to jest ostatnie nasze spotkanie z Laurą? Bo... Nie no, w sensie... Chyba nie. Chyba jeszcze będzie coś. Może. Bo naprawdę nie jestem teraz pewien totalnie.
Go home.
Ruvik?
Go home.
Subject's case history cites developmental delays, indicates issues with communication, social cognition, repetitive behaviors, signs of synesthesia reported.
Co jest? Ruvik i Leslie.
Genealogy suggests increased susceptibility to external stimuli, pattern adaptiveness. Could you be what I've been searching for all these years, and under my own nose? Unbelievable. There can be no mistake. This one is compatible.
Dobra, nie mam pytań, co on tam robi. Ale na pewno to nie jest nic dobrego. Eee, okej, gdzie my jesteśmy?
What in the hell?
Jesteśmy przy jakimś wielkim mózgu? No to wyglądało.
Zombiaki teraz, no oczywiście. Bo nie mogło być za... Wow! I od razu, no poważnie. Dobra, odejdź. I wiesz co? Pierwszy kolega dostał. A, my musimy ich odłączyć. Dobra, rozumiem. Bo oni pompują tak jakby tą chyba maszynę po prostu. Dobra, pierwszy. Drugi. No i z trzecim nie powinno być problemu. Jeszcze zdążyliśmy wziąć zielony żel, więc nice. Ale gdzie teraz lecimy w takim razie? A, rozdział piąty, koniec. Nice. Super. Nie no, aktualnie rozdział piąty najbardziej mi się podobał. Póki co, rozdział piąty był naprawdę git, serio. Dobra, ale póki co lecimy z kolejnym. Nie jestem pewien, ale chyba rozdział szósty, albo który właśnie z tych, które zaraz będą, powinny się skupić na Ruviku. Aha, i znowu jesteśmy w tym. W szpitalu. Ej. Halo? Dajcie mi dalej już przechodzić, bo naprawdę ja aktualnie chcę ogarnąć sobie coś nowego. Wow, ale... Ale wali po uszach, kurde.
Has something startled you?
Did they do something to my head?
You don't look well. You should take better care of yourself.
No, to trochę racja. To mi pomóż w takim razie. Mamy kolejne dwa do otworzenia. Otwarcia, otworzenia. Jeden. Trudno. Dobra, a ile mamy w ogóle punktów w takim razie? siedemnaście tysięcy. To też. O, i teraz możemy to otworzyć nareszcie. To, że znowu nie możemy teraz e, wrócić tym lustrem. Czyli, że znowu coś będzie do rzeczy tutaj. Wskaźnik zdrowia, czas sprintu, niedługo, jeszcze trochę. Może z, z bronią by się coś przydało, albo z amunicja do strzelby, bełty agonii, granaty, strzykawki. Kurde, by się przydało w sumie ogarnąć teraz te bełty chyba. Bo bełtów póki co bardzo mało mamy.
No, a to pięć tylko tysięcy kosztuje, to jak najbardziej sobie na to, o, ten... Pójdziemy. Wybuchowy bełt, wymagane ulepszenia. Dobra, tutaj są ulepszenia konkretnych bełtów. Eee, ale sądzę, że ja i tak bym sobie jak już coś ulepszał, to na pewno strzelbę, mnożnik obrażeń, no. To sądzę, że na pewno sobie to zainwestuję. Ale póki co, no tutaj już za dużo chyba nie zrobimy. Ale mam sześć tysięcy, a broń by nam się na pewno przydała, więc... E, jeszcze sobie weźmiemy pojemność magazynka. I zapasy jeszcze może z amunicją do strzelby. No i aktualnie sądzę, że tyle nam wystarczy. Dobra, ale póki co, czy mamy teraz w takim razie tutaj coś nowego do zrobienia? Czyli na przykład, no nie wiem. E, pójść mamy znowu do tych. Zapiszmy sobie, bo jak mamy akurat okazję, to możemy. Czy mamy znowu pójść tutaj? Popatrzeć, co my tutaj w zasadzie mamy. Hmm, to nie jest moja cela, aczkolwiek to też mnie nie interesuje za bardzo. Tutaj też nic nie mamy, tutaj też nic nie mamy. Ale te lusterka nie działają dziwnie. Kurde. Się właśnie zastanawiam, ponieważ chciałbym już wrócić do miejsca, gdzie skończyliśmy sobie. Ale nie wiem jak aktualnie. Może coś tutaj musimy zrobić. O nie! O nie! O ho ho. Cholera. Zbadaj.
Photographs?
Ja wiem, co, czego to są zdjęcia. Oj, oj, oj. Nie będzie to miło.
A church.
Kurde, dobra. Oj, trochę się pobawimy tam. Coś zaczęło wychodzić, ale już nie wychodzi, więc git. E, jeszcze chcę sprawdzić tylko tu, gdzie teraz jesteśmy. Kurde, póki co jest za ciemno. Ha, czyli że całe światło nam padło. Super. Ogólnie zapamiętajcie sobie ten save. Zapamiętajcie, bo to będzie później Jednym z najważniejszych aspektów tego, co tu się stanie.
What was that sound?
No właśnie, co to był za dźwięk? Co tu się właściwie stało? To znowu jest zamknięte? Możemy się dalej ulepszać? Możemy się dalej ulepszyć, co najlepsze. Natomiast może coś tutaj się stało. Mróweczki. Pani pielęgniarka. Co tu się dzieje? Tego sobie nie przypominam. Ale czekaj, czekaj, tam są schody teraz? Dosyć nieprzyjemne to jest. Jak to aktualnie wygląda. No zgaduję, że stąd nie wyjdziemy, więc musimy jedynie iść w dół. A ten szpital robi się coraz większy. Wow, coś jebło. Co to jest? O nie! O nie. Nawet coś sądzę w takim razie, że szybciej się przekonamy, o co chodziło z tym sejfem, niż myślałem. Aj. Tutaj nic, tutaj nic. Leslie? Chyba słyszę Leslie'ego. Znowu. To on wywołuje te fale wstrząsowe ciągle.
Leslie?
Nie wiem, o co chodzi. Hmm. Postać Leslie'ego jest w ogóle dziwna. Sama w sobie.
Sebastian? Sebastian? Sebastian?
Tak, no. To wszystko jest pokręcone, naprawdę. To jest po... powalone. Ale aktualnie... Gdzie my jesteśmy? Bo słyszymy kruki. Czyżby w tej lokacji do zdjęć? Chyba, chyba tak. Harpun, dziękuję. Czekajcie, możemy to zniszczyć? Nie, raczej nie. Wiem, że Seba jest koksem, ale chyba nie aż takim. Ta, jesteśmy tutaj. Co ciekawe, mamy dzień teraz. Wow, jestem w szoku. Tak, jesteśmy w tej lokacji ze zdjęcia.
Same place as the photographs.
Rozdział szósty, utrata samokontroli.
Okej, dobra. Serio jestem ciekawy, co tutaj się stanie. Kurde. Czekajcie, możemy wejść? Możemy. Bo z tego co wiem, tutaj mamy parę fajnych przeciwników chyba w tej lokacji, o których się zaraz przekonamy. Ale zobaczymy, jak to będzie. Tak, to rozwalimy i to rozwalimy. Aha, strzykawek nie mogę. Mam już nadto, więc sobie po prostu weźmiemy. No i aktualnie chyba możemy ruszać dalej. A więc tak, co my tutaj mamy jeszcze? Dobra. Mm. Tutaj kolejne po prostu skrzyneczki z częściami. Ale w ogóle tam chyba jakieś te latają. To są ptaki czy jakieś pterodaktyle? What the fuck? To mi przypomina ten dom Vecny z czwartego sezonu Stranger Things teraz mega. Bo tam też właśnie były takie demo, demo bat. Oho. Strzela. Chyba nawet wiem, kto to. Joseph!
Are you all right?
My head wouldn't stop buzzing. It felt like it was about to crack open. But now it's like I'm starting to get used to it.
No tak to jest, jak się ma kaca.
You seen Kidman?
No. Next thing I knew, I was here. I must have blacked out, or maybe I turned again.
Halo, halo, ty wiesz o tym, że się przemieniasz? Ciekawe.
Inside. Let's go.
Co tym razem? Akcja kooperacja, mam rozumieć? Okej.
Another one?
Dobra, czyli że Joseph ma to pewnie wziąć znowu, a my mamy go osłaniać. O kurde, no trochę ich idzie.
Get that thing open!
I'm working on it. Just give me a little time.
No, czyli tak jak myślałem. What the fuck? Jak się chłop rzucił na mnie?
Dobra, bo on gdzieś tu miał chyba tą siekierę, co nie? Ta. Jest siekierka. Kolejny bełt, kolejna amunicja, właściwie zapałki. Dobra, chodź tu koleżanko. Wow. No kurde.
Can't hold them off much longer.
Dobra.
Another moment. Just keep me covered.
Trochę słabo, że to zrobiłem tym, ale już trudno. O cholera, gruby! Szybko pod jedynkę trzeba sobie ustawić. Tak, dobra, to był int, to był typowy int. Punkty! O fuck. No poważnie akurat teraz? No rany. Wow! No, żeż ja pierniczę, nie, dobra. Zakonnica? Halo, co jest? Dobra. Wy się spalicie. Ja się przeszykuję na kolejnych. No, miałem strzelić przecież w ryj. Nie, dobra, tak lepiej nie próbowałem.
I'll get the trap. You hold it.
No nie miałem się spalić, halo.
There's twice as many of them.
If you've got time to complain.
Uuu, nice. Chociaż to nie ma amunicji brakuje troszeczkę. Fuck. Prawie, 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 prawie. A! No jak ty mnie żeś złapał, mój drogi, to ja kur... A nie mam pojęcia. Szybko. Uwaga, uwaga! Nie, nie przeładowuj teraz!
Sebastian, let's go. Looks like we're out.
Kurde, jaka unlucky sytuacja, Boże. Ale dobra, daliśmy radę. Za drugim razem, ale daliśmy radę na szczęście. Uff, dobra.
Let's rest for a minute.
Jest!
We can't keep going at this pace.
Save'ik, na szczęście.
I...
Tak.
I think we've got to get out of this place as fast as we can.
Jestem za.
What about the tower there? We might be able to get a lay of the land. Anything's got to be better than staying here.
O rany, dobra. Uuu, snajperka, nice. Karabin snajperski. No i taka broń mi się podoba, no kurde, halo, halo. Dobra, nie ma innej opcji. Kończymy w tym momencie, bo aktualnie już
How much longer am I needed here?
nie dam rady po prostu. Trochę się wkurzyłem na to wszystko. Tylu przeciwników jeszcze te, co podchodzą do ciebie, jakby mieli dosłownie padaczkę, to denerwuje troszeczkę. Ale trudno. My sobie zapiszemy. I sądzę, że będziemy sobie kończyć tutaj póki co. Dobra, w takim razie ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się film spodobał, wiecie co robić. No i cóż, mam nadzieję, że będziecie czekać na pozostałe filmy. Ja was żegnam i do kolejnych filmów. Siema.